I pomyśleć, że tu była kiedyś woda. To wszystko, po czym teraz idę, była woda. Tak brakuje wody. Ale pamiętam jeszcze, że lata, gdzie tutaj do tej części nie było wody. Zobaczcie. Tu, gdzie stoi mój tam w oddali rower, dotąd była woda. Zobaczcie, jak brakuje wody. Oczywiście znalazła się jakaś menda, to tu musiała zostawić puszkę śmieci i tym inne podobne rzeczy. I tu wszystko. I to wszystko jest brak wody. Jeziorko Zatorze przy galerii handlowej na osiedlu Zatorze. Jakby od strony, gdzie przeważnie bywa woda. A zobaczcie, jak nie będzie opadów, to ten stan jeszcze się bardziej pogłębi.
Piękna pogoda. Byłem w Włodzimirowie i będzie filmik. Ten, co nagrywam, też będzie. Miłej niedzieli.